Trwa akcja Zapytaj Historię Czerwoną. Masz jakieś pytania dotyczące historii ruchu robotniczego na ziemiach polskich? Wyślij nam maila na adres historia czerwona małpa gmail kropka com. Będziemy odpowiadać na naszym profilu na Facebooku. Dzisiaj o tym, jak Instytut Pamięci Narodowej organizuje skok na kasę i przy tym indoktrynuje dzieci, czyli kasa i ideologiczna przyjemność dla fałszerzy historii. szóstego maja w Warszawie Instytut Pamięci Narodowej otworzył Centralny Przystanek Historia imienia Lecha Kaczyńskiego. Z różnych postaci historycznych, które były dostępne, wybrali miernego prezydenta, którego główną zasługą jest to, że zginął w katastrofie lotniczej. Na otwarciu nie mogło nas zabraknąć. Jako miłośnicy historii musieliśmy, choć symbolicznie, zaprotestować przeciwko temu, co reprezentuje sobą przystanek Historia. A łączy on w sobie kilka bardzo istotnych patologii, jest potencjalnym centrum ich szerzenia. Teoretycznie jest to placówka edukacyjna mająca propagować wiedzę o historii najnowszej, a w rzeczywistości wielkie oszustwo, ale może po kolei. Sprawa pierwsza. Pieniądze. Centralny Przystanek Historia mieści się w Central Point, jednym z najnowocześniejszych biurowców w samym centrum miasta przy ulicy Marszałkowskiej sto siedem. Jak piszą właściciele biurowca, w swoich materiałach reklamowych jest to, cytuję, nowy dwudziestodwukondygnacyjny biurowiec oferujący około osiemnastu tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biurowej do wynajęcia. Właściciele podają również wielkość biur do wynajęcia od pięciuset pięćdziesięciu do ponad czterech tysięcy metrów kwadratowych. Przystanek Historia mieści się na dwóch poziomach łączonych przez schody ruchome. Na dole recepcja oraz licząca kilkadziesiąt metrów kwadratowych księgarnia. Na górze korytarz z wystawą oraz kilka sal wykładowo-konferencyjnych. Tak więc jest to pewnie nieco więcej niż podane jako dolna granica wielkości pięćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Właściciele biurowca podają stawkę za metr kwadratowy w wysokości dwadzieścia sześć i pół do dwudziestu siedmiu i pół euro. Prawdopodobnie lokal na parterze z wejściem bezpośrednio z zewnątrz jest wynajmowany za tę wyższą kwotę. Tak więc koszt czynszu miesięcznego wynosi piętnaście tysięcy sto dwadzieścia pięć euro. Po przeliczeniu na złotówki daje to sześćdziesiąt pięć tysięcy sto osiemdziesiąt osiem złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Opłata eksploatacyjna licząca dwadzieścia sześć złotych sześćdziesiąt dwa grosze za metr kwadratowy pomnożona przez pięćset pięćdziesiąt daje czternaście tysięcy sześćset czterdzieści jeden złotych. Tak więc nie wliczając obsługi dodatkowych kosztów, płac pracowników czy mediów oraz oczywiście instalacji wszelkich multimedialnych instalacji, Za miesięczne utrzymanie placówki podatnik zapłaci minimum około siedemdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset złotych. Do tej kwoty należy dodać również honoraria dla podwykonawców różnych systemów multimedialnych oraz koszt ich codziennej obsługi. Postaramy się w ramach ustawy o dostępie do informacji publicznej dowiedzieć od Instytutu Pamięci Narodowej, ile wynosi całkowity koszt utrzymania Centralnego Przystanku Historia. Instytucja ta jest to wydmuszka. Tak więc w przedsięwzięciu chodzi o spektakularny skok na kasę. Rozwinięcie koncepcji tego skoku opracowanej przez szefa I P N Karola Nawrockiego przy okazji zeszłorocznego kwietniowego Kongresu Pamięci Narodowej, zorganizowana na warszawskim Stadionie Narodowym impreza, według I P N była ogromnym sukcesem. W prowadzonej w jej trakcie indoktrynacji historycznej brało udział według oficjalnych danych mm, przedstawionych przez Instytut około siedmiu tysięcy dzieci. Koszt kongresu, jak wynika z pisma przesłanego Stowarzyszeniu Historia Czerwona, wyniósł około jedenaście i cztery dziesiąte miliona złotych. Tak więc ogłupienie jednego dziecka podczas trzydniowej imprezy kosztowało około tysiąc sześćset dwadzieścia osiem złotych. Trochę dużo, jeśli wziąć pod uwagę wielkie przestrzenie, wynajęcie znacznej powierzchni stadionu oraz czas trwania imprezy, okazuje się, że kongres nie był wcale takim wielkim ani frekwencyjnym, ani merytorycznym sukcesem. Przystanek Historia to kult wojny. Skok na kasę nie jest jednak jedynym przykładem patologii przystanku Historia. Pierwszym wydarzeniem, które odbyło się w nowych, drogich lokalizacjach biurowych, była akcja dla dzieci Drużyna Inki. Ta z pozoru niewinna akcja, mająca uczyć yy, pierwszej pomocy, w rzeczywistości szerzy wśród uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych kult wojny oraz męczeństwa. Spotkania są podzielone na dwie części. Pierwsza to indoktrynacja wraz z prezentacją propagandowego życiorysu Danuty Siedzikówny Inki, naiwnej dziewczynki zabitej przez stalinowców za udział w grupie zbrojnej pod komendą herszta Łupaszki. Szczytną ideę połączono z fałszowaniem historii, czyli wykorzystano jeden z mechanizmów manipulacji, podawanie nieakceptowalnych, patologicznych treści w formie rozcieńczonej przez treści neutralne, a nawet działania pozytywne i merytoryczne. Przystanek Historia chwali się również wystawieniem przedstawień dla dzieci najmłodszych o misiu Wojtku. Sympatyczny pluszowy miś oraz pastelowa sceneria nie powinny jednak mylić. W przystanku Historia nawet pluszak może być promocją militaryzmu.
Oto najmłodszych, często nawet kilkulatków, uczy się za pomocą historii niedźwiadka, który służył na wojnie i pomagał polskim żołnierzom podczas kampanii włoskiej w trakcie drugiej wojny światowej. Tak więc od najmłodszych lat to jest oswajanie z wojskiem, wojną i militariami. Oswajanie tym obrzydliwsze, że skierowane do odbiorcy najmłodszego, bezbronnego i nieumiejącego wychwycić manipulacji. Bardzo znaczące, jakie zwierzątka i jakie motywy wybrano do nauczania historii najnowszej, najmłodszych dzieci. Właśnie motywy militarne i wojenne, czy może chodzi tu o tworzenie dzieci żołnierzy? To tylko najjaskrawsze przykłady I P N w swoich materiałach dla szkół promowanych między innymi w przystankach Historia. Proponuje na przykład uczniom oglądanie yy, nekrologu trzynastoletniego Romka Strzałkowskiego, przypadkowej ofiary poznańskiego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, sugerując, że został zabity przez komunę. Nie wyjaśniając przy tym, że jego śmierć spowodował prawdopodobnie przypadkowy strzał osoby postronnej, która zdobyła wtedy broń. I P N gloryfikował w swoich materiałach również bezpośrednio dzieci żołnierzy. Informacja o poległym w obronie Lwowa przed Ukraińcami czternastoletnim chłopcu Jurku Bitschanie nie została opatrzona żadną krytyczną uwagą, na przykład taką, iż nawet w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym armie zwykle nie pozwalały zaciągać się tak młodym dzieciom. Nie bez powodu przystanek Historia zlokalizowany w centrum Warszawy od początku kieruje ofertę przede wszystkim do nauczycieli. Jest to jedyna darmowa oferta takich szerokich szkoleń o tym, jak nauczać historii najnowszej. Ponownie pod pozorem dostarczenia wiedzy nauczycielom, szkolenia z użycia multimediów, gier i innych nowoczesnych środków przekazu, w czym nie ma niczego złego. Przemyca się jednak treści niebezpieczne, reakcyjne oraz historyczne kłamstwa. Uczy się nauczycieli, jak ogłupiać dzieci w szkołach podstawowych i ponadpodstawowych. No i teraz pytanie. Gdzie są wybrani przez tak zwanych demokratów członkowie kolegium I P N? W czerwcu zeszłego roku Senat głosami między innymi tak zwanej Lewicy wybrał dwóch członków kolegium Instytutu, profesora Grzegorza Motykę oraz doktora Bartosza Machalicę. No i gdzie są teraz ich opinie? Czy wyrazili sprzeciw wobec wydawania przez Instytut pieniędzy na kampanie indoktrynacyjne? Zwłaszcza od Machalicy, określającego się jako lewicowiec i zwolennik likwidacji I P N-u, można by się spodziewać reakcji na ostatnie działania. Tymczasem w ostatnich tygodniach wypowiedział się on jedynie o wyniku wyborów samorządowych. No, jeśli deklarował, że idzie na stanowisko, aby kontrolować działania I P N-u, to coś poszło mu bardzo nie tak. Ale bez obaw nasze stowarzyszenie nie omieszka zapytać go o dorobek w ramach kolegium I P N-u. Chyba jedynym Pozytywem pojawienia się Centralnego Przystanku Historia jest fakt, że zyskaliśmy miejsce, gdzie przy ruchliwej ulicy i wyjściu z ważnej stacji metra będzie można robić akcje informacyjne przeciwko I P N-owskiej propagandzie historycznej, a także odwiedzać placówkę podczas co ciekawszych wydarzeń, aby propagować swój przekaz i przeszkadzać w indoktrynacji. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, polubiajcie, subskrybujcie, podawajcie dalej. Od Was zależy, do ilu ludzi dotrze ten materiał. Zachęcam również do wspierania Stowarzyszenia Historia Czerwona. Akcje taka, takie jak ta przed przystankiem Historia mogą się odbywać w realu, między innymi dzięki Waszemu wsparciu. Dzięki Wam również nagrywamy materiały online. Zachęcam również do wstępowania w szeregi stowarzyszenia. Dzięki temu będziecie mogli uczestniczyć, kształtować kolejne działania, między innymi przeciwko fałszowaniu historii w przystankach Historia. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia przy następnym materiale.